MMA Slap Special Edition KSW 39 Coloseum. Ja nazywam się Grzegorz Szczepanik, ze mną jest jak zwykle Sebastian Niegowski, a wysłuchacie MMA Slap Special Edition. W tych slapach będziemy opowiadać o wszystkich walkach, które już w tę sobotę odbędą się na Stadionie Narodowym. Siema Sebastian.
Witam serdecznie.
Witasz serdecznie, <clears throat> nie będziemy tracić czasu, przechodzimy do samej walki.
Tak.
Marcin Wrzosek versus Kleber Koike Erbst. Co by tutaj powiedzieć? No walka o pas wagi 66 i ja myślę, że to jest jedna z ciekawszych walk KSW 39. <clears throat> I tak naprawdę nie jest łatwo wskazać faworyta tego pojedynku.
No nie, absolutnie. Tutaj jest naprawdę walka bardzo dwóch różnych zawodników i no do tej walki dowiedzieliśmy, że dojdzie. Pamiętam nawet, jak rozmawialiśmy pierwszy raz z Marcinem Wrzoskiem przed walką z Kornikiem, czy nawet jeszcze chyba nie wiadomo było, że będzie walka z Kornikiem, to już było, tak nawet Marcin sam wiedział, że no, z Koikiem będzie się musiał zmierzyć kiedyś. I sam mówił, że to rzeczywiście zawodnik, który parterowo jest świetny, ma taki dziwny styl trochę walki, bardzo nieprzewidywalny. Ale już nie tak nie spodziewaliśmy się, że tak szybko do tej walki dojdzie. No w każdym razie no, będzie ta walka i ja jestem bardzo podekscytowany tym zestawieniem, bo lubię oglądać tego zawodnika. Ale tak samo lubię oglądać Marcina Wrzoska, który jest agresywny, który idzie do przodu, cały czas atakuje, a ma też bardzo fajny styl, nie poddaje się. No naprawdę, to jest mega pojedynek. Myślę, że to może być kandydat na walkę, na jedną z najlepszych walk gali, na Fight of the Night, tak można powiedzieć. No i cóż, no jakbym miał powiedzmy, co mogę powiedzieć w tym pojedynku? No, Koike to jest zawodnik wywodzący się z parteru, wywodzący się z brazylijskiego jiu-jitsu, jest świetnym parterowcem, bardzo niedocenianym, bo nie wiem, czy on miał jakieś tam duże sukcesy, jeśli chodzi o takie poważne turnieje brazylijskiego jiu-jitsu, ale to się też nie zawsze przekłada na MMA, szczególnie w dzisiejszych czasach, gdzie wielu zawodników walczy otwartą gardą i dużo, dużo większą uwagę się zwraca na robienie punktów, nie faktycznie na poddawanie. A Koike Erbst jest takim zawodnikiem, który szuka właśnie poddania i on cały czas atakuje. To jest zawodnik, na którego cały czas w parterze trzeba uważać. Do tego jeszcze wie, kiedy użyć ciosu, jak trzymać pozycję, a fajne, fajne sweepy, niebezpieczne i z dołu, i z góry. No i ta jego stójka też troszeczkę niedoceniana, bo widzieliśmy właśnie z Leszkiem Krakowskim, jak walczył, no to ta stójka była całkiem, znaczy nie była świetna, no ale on trafiał. No to czasem są tacy zawodnicy, którzy potrafią przyjąć i oddać, którzy może mają stójkę niepoukładaną tak technicznie świetnie, jak na przykład, nie wiem, Robert Whittaker z UFC, ale znowu mają no tak dobre umiejętności stójkowe i są tak nieprzewidywalni, że potrafią swoich rywali nokautować czy zaskakiwać.
No tutaj o stójce <clears throat> Klebera Koike Erbsta przekonał się bardzo dobrze Anzor Andrzejew, który padł na deski po jednym z ciosów Klebera i dopiero później tam został poddany.
No właśnie.
No, Kleber jest długi, wysoki, ma niezły zasięg i ta stójka jest taka nieszablonowa. On bije z różnych kątów i faktycznie tu może być bardzo ciekawa walka w samej stójce, gdzie Kornik zdaje się być poukładanym gościem, który bardzo mocno wybiera presję, a Kleber, przepraszam, oczywiście Wrzosek.
Kornik? <laughs>
<laughs> Obrazi się na mnie, jak to usłyszy.
Ale wiesz co, czekaj, bo ja ci przerwę na chwilę, bo ty wspomniałem, bo Kornik na przykład jest zawodnikiem, który stójkowo jest poukładany. Ale Wrzosek jest zawodnikiem, który stójkowo jest poukładany, ale inaczej, tak można powiedzieć. Znaczy jest bardziej zawodnikiem, który też no jest w stanie bardziej się otworzyć nawet i wyprowadzić cios, który narażając się na jakąś kontrę ewentualną, ale te ciosy przez to są mocniejsze, szybsze, dynamiczniejsze. Tak bym to porównał.
<laughs> I też Wrzosek, no, lubi przyjąć i może przyjąć. Bo tam lubi to może nie wiem, czy za specjalnie, ale może przyjąć, potrafi przyjąć i no i nie pada na deski. No tutaj naprawdę to może być mega ciekawy pojedynek w stójce. No i wszystko też sprowadza się do tego, czy będzie Kleber będzie w stanie obalić Wrzoska. Jeśli będzie w stanie obalić Wrzoska, to co będzie w stanie w tym parterze wyczarować? No, wydaje mi się, że przewagę siłową będzie miał Marcin Wrzosek tutaj i to może mu pomóc w tych wszystkich zabawach parterowych, jak i w bronieniu tych obaleń. Generalnie mega interesujący.
No to na pewno przewaga siłowa tu będzie na pewno po stronie Marcina Wrzoska, ale tak jak właśnie powiedziałem, w stójce Marcin Wrzosek potrafi przyjąć, a znowu Koike, no tak jak powiedziałeś, no położył Anzora na deski, ale to nie jest zawodnik, który raczej jest, wiesz, no, ma taki świetny cios, że jest jednym ciosem w stanie wyłączyć światło, jak Conor McGregor chociażby, więc tutaj bym nie upatrywał nokautu, ale no może troszeczkę namieszać w gameplanie Marcina Wrzoska właśnie Koike swoją nieprzewidywalnością. Poza tym Koike ma też specyficzny sposób obaleń, on nie idzie po nogi, on raczej szuka rzutów, podcięć, sam jest w stanie wskoczyć do jakichś technik kończących. Bardzo ciekawie to się naprawdę zapowiada i ciężko jest wskazać tutaj faworyta.
No tutaj też tak jak powiedziałeś, Kleber próbuje tych poddań, tych wycięć i nie do końca wchodzi w nogi. Przewaga siłowa, tak jak mówiliśmy wcześniej, będzie po stronie Wrzoska. Presja, którą Marcin Wrzosek zawsze wywiera na swoich przeciwników. Też chciałbym zobaczyć, jak się wtedy zachowa Kleber Koike Erbst i czy będzie może zmieniał gdzieś swoją taktykę i czy ta presja za mocno go nie stłamsi. Mega interesujący pojedynek, sam nie mogę się doczekać, to jest dla mnie jedna z najlepszych walk tej gali i no i cóż więcej dodać, no czekamy na tę walkę bardzo, bardzo mocno. Kleber Koike Erbst versus Marcin Wrzosek. Dzięki.